Znajdujemy się teraz w okolicach Nowego Witoszyna. W lasach wokół miejscowości znajduje się kilka świetnie zachowanych tobruków. Większość z nich znajduje się jeszcze w pierwotnych wykopach, w których zostały wybudowane, a nie zostały obsypane.
Poprzednio pokazałem Wam pierwszą linię umocnień na odcinku północnym od Starego Buk Pomorza po Stary Witoszyn. Nieco bliżej miasta, nawet w odległości przekraczającej 2 km od zewnętrznej linii, poprowadzono kolejny pas umocnień. Główna część tego pasa koncentruje się w okolicach Nowego Witoszyna, który przez Niemców w czasie wojny został przechrzczony na Neuwitten. Obecnie Nowy Witoszyn staje się sporym osiedlem mieszkaniowym, ale wciąż otacza go gęsty las o bogatej rzeźbie terenu. Schrony wokół Nowego Witoszyna wybudowano w kilku grupach. Pierwsze znajdziemy niedaleko drogi od Łęgu Witoszyna w kierunku Starego Buk Pomorza. Najłatwiej dotrzeć tam po odnalezieniu gazociągu. Szerokiej przecinki w miejscu jego przebiegu nie sposób przeoczyć. Przy gazociągu w kierunku wschodnim biegnie gruntowa droga, którą dotrzemy do pola uprawnego. Niemal na skraju lasu skręcamy w prawo, a następnie w lewo wzdłuż południowej krawędzi pola. Gdy dotrzemy do zakrętu drogi, zjeżdżamy w prawo wąską leśną dróżkę. Odradzam jednak wjeżdżanie tutaj samochodem. Droga jest wąska i wyboista. Po pokonaniu około 300 metrów dotrzemy do skrzyżowania z inną leśną drogą. Po prawej stronie skrzyżowania za tą drogą znajduje się niewielkie wzniesienie. Na nim wybudowano dwa pierwsze tobruki drugiej linii umocnień. Oba schrony są bardzo dobrze widoczne, bo znajdują się w pierwotnych wykopach budowlanych. Widać, że budowniczowie nie zdążyli ukończyć prac na tym odcinku drugiej linii. Zasadniczo większość schronów drugiej linii stoi w podobnych wykopach, co więcej nie posiadają one wyposażenia, co może sugerować, że druga linia była budowana później od zewnętrznej. Wracając do ringstandów. Pierwszy z nich jest odsłonięty z każdej strony. Od razu rzuci się nam w oczy potężne pęknięcie na ścianie izby bojowej. Wygląda na to, że strop izby odwarstwił się od ściany. Obecnie przez to pęknięcie dostaje się woda, która w połączeniu z mrozem dopełnia dzieła zniszczenia. Poza pęknięciem nie widać innych poważniejszych uszkodzeń. Nawet pierścień w otworze strzelniczym zachował się w niezłym stanie. Tak jak już wspomniałem, w środku brak półki amunicyjnej i stopnia wypadowego. Niestety środek jest zaśmiecony, choć jak na schron stojący tak blisko drogi nie ma tutaj tragedii. W odległości zaledwie 20 paru metrów stoi drugi tobruk, również odsłonięty w wykopie budowlanym, nawet wejście jest częściowo dostępne, można wczołgać się do środka. Schron jest bardzo ciemny i częściowo porośnięty mchem, z wyjątkiem znacznej części ściany od strony wejścia.
Gdy przyjrzymy się mu bliżej, zauważymy, że ta barwa wynika z pozostałości izolacji przeciwwilgociowej. W okolicach wejścia takiej izolacji nie wykonywano, więc ściana jest jaśniejsza. Tu mała ciekawostka. To, co miało chronić schron przed naturą, natura wykorzystuje do swoich potrzeb. Okazuje się, że spękania izolacji stanowią dobre podłoże dla mchu. W środku odrobina piachu, liści i gałęzi. Także w tym przypadku brak wyposażenia poza całkiem nieźle zachowaną prowadnicą w otworze strzelniczym. Oba schrony skierowane są przodem w kierunku północnym, tak samo jak schrony pierwszej linii. Zaskakujące jest za to ustawienie schronów drugiej grupy w Nowym Witoszynie. By do niej dotrzeć, musimy wrócić leśną dróżką do pola, a następnie ruszyć prosto polną drogą, która w połowie długości pola skręca w prawo. Gdy skręcimy, zobaczymy przed sobą wysokie wzgórze, na którym znajdują się trzy ringstandy 58C. Schrony w tym miejscu nie są skierowane jak inne na północ, ale na zachód, teoretycznie bokiem do spodziewanego kierunku natarcia wroga. Wszystko wskazuje na to, że takie ustawienie schronów miało swoje zalety. Po pierwsze, z położonych na wysokiej skarpie schronów można było bez problemu prowadzić obserwacje i ostrzał doliny i koryta Wisły. Schrony były na tyle daleko od rzeki, by ich załogi mogły czuć się w miarę bezpiecznie i na tyle blisko, żeby mogły prowadzić skuteczny ogień na jednostki wroga. Choć dziś widok na rzekę zasłaniają drzewa, to nie trudno sobie wyobrazić odkryte pole ostrzału. Po drugie, ale to już wyłącznie moje spekulacje, niemieccy planiści mogli tutaj próbować zastawić pułapkę na atakujących. Gdyby wrogim jednostkom udało się przebić między punktami oporu w Starym Buk Pomorzu i Windudze, między którymi jest spora odległość, znalazłyby się one w swoistym kotle. Z jednej strony miałyby rzekę, z drugiej grupę schronów prowadzących ogień. Tobruki tej grupy wybudowano blisko siebie nie na szczycie wzgórza, ale na jego stromym zboczu. Znajdują się one w pierwotnych wykopach, dzięki czemu możemy zobaczyć, z jaką precyzją zostały wykonane. Krawędzie stropu, kołnierze otworów strzelniczych czy nadproża mają bardzo wyraźne i proste krawędzie. W pierwszym tobruku znajduje się odrobina piachu i liści. Zachował się pierścień otworu strzelniczego. Niestety na ścianach schronu widać kilka spękań, w tym rozwarstwienie stropu izby bojowej. Być może tutejsze ringsztandy były budowane późną jesienią, co narażało je na przemrożenie betonu, które skutkować może jego podatnością na spękania. Przy tym schronie mamy również możliwość zobaczenia fragmentu tzw. chudziaka, na którym budowano tobruki. Prawdopodobnie pod ringsztandem znajduje się lisia nora. Lis, kopiąc wejście, odsłonił spory fragment chudziaka. Widać, że został on wylany ze sporym zapasem. Idąc jakieś 30 metrów na północ, dotrzemy do drugiego tobruka. Od razu da się zauważyć sporo białych zacieków z drobnych spękań na ścianach schronu. Znów nasuwa się myśl o przemrożeniu betonu, zanim ten związał całkowicie. Na jednej ze ścian widać nawet mocno zerodowany fragment oraz dziwne wybrzuszenie betonu, tak jakby w tym miejscu napęczniał. Prawdopodobnie przez pękania beton nasiąka wodą, a mróz robi swoje. W uszkodzonym kołnierzu otworu strzelniczego znajdują się jeszcze mocno skorodowane pozostałości prowadnicy. W środku brak wyposażenia, nie ma nawet miejsc przewidzianych na ich wmurowanie.
Stan trzeciego tobruka, który znajduje się około 50 metrów na północ od drugiego, jest bardzo podobny. Z tą różnicą, że kołnierz otworu strzelniczego rozpadł się niemal całkowicie. W wykopie rośnie sporo krzewów. Wiosną i latem mogą utrudniać odnalezienie tego schronu. Wzgórze jest na tyle trudno dostępne, że nie naniesiono tutaj zbyt wielu śmieci.
Wiecie, co mnie bardzo cieszy? Gdy zaczynałem przygodę z tobrukami, oprócz śmieci w ich pobliżu nie było żadnych śladów obecności człowieka. Natomiast teraz widzę, że między poszczególnymi schronami wydeptane są wyraźne ścieżki. Znaczy się, turystyka forteczna we Włocławku kwitnie. I tak, to są sople. Uroki posiadania brody zimą.
Jakieś 170 metrów na północ od trzeciego schronu drugiej grupy znajdziemy dwa ringstandy 58C, stojące w odległości zaledwie kilkunastu metrów od siebie. Te schrony są już skierowane na północ, jak większość w tej linii. Oba stoją w wykopach budowlanych, brak w nich jakiegokolwiek wyposażenia. Pierwszy schron ma mocno uszkodzony kołnierz, innych ubytków nie widać. Pierścień i kołnierz zachowały się za to w jego sąsiedzie. Drugi tobruk ma nawet dość mocno odsłonięte wejście, dzięki czemu można się do niego dostać. O dziwo tutaj także nie ma wielu śmieci, choć wydeptane ścieżki mogą świadczyć o sporym ruchu w tym miejscu. Bunkrołazy potrafią jednak utrzymać czystość. Niestety do schronu docierają nie tylko miłośnicy fortyfikacji. Widać to przy schronach kolejnej grupy, która położona jest 600 metrów na wschód, po drugiej stronie szosy do Windugi. Po pokonaniu szosy i niewielkiego potoku znajdziemy się na kolejnym wzgórzu. Na jego szczycie znajduje się niewielka polana, w jej pobliżu odnajdziemy dwa tobruki. Pierwszy jest położony kilkadziesiąt metrów przed polaną. Jest mocno zasypany, a w jego pobliżu rośnie sporo krzewów, przez co łatwo go przeoczyć. Niestety tobruk jest do połowy wypełniony śmieciami. To pierwszy schron drugiej linii, w którym znajduje się wyposażenie wewnętrzne. Strzemię wypadowe zachowało się w bardzo dobrym stanie. Śmieci wypełniają też znajdujący się kilkadziesiąt metrów dalej, na skraju polany drugi schron. Wśród śmieci znajdziemy oprócz różnego rodzaju butelek nawet obudowę od telewizora. Serio, komuś chciało się wnosić do lasu obudowę od telewizora? Ten Ringstand dodatkowo wziął sobie na warsztat jakiś zbieracz złomu. Skuł on kołnierz otworu strzelniczego i dość mocno uszkodził strop izby bojowej, odkrywając przy tym znaczne fragmenty zbrojenia. Choć ten ktoś się napracował, to nie udało mu się wydłubać prowadnicy. Gdy kręciłem film, wciąż była na miejscu. Działania szkodnika, choć naganne i głupie, bo ile można dostać za kawałek prowadnicy na złomie, dają nam możliwość przyjrzenia się zbrojeniu, które, trzeba przyznać, jest imponujące. Gdyby nie te śmieci, polana przy schronie byłaby świetnym miejscem na piknik. Cisza, spokój, malowniczo płynący strumyk. Niestety, ktoś zrobił sobie tutaj wysypisko śmieci. Dla mnie to szczególnie smutne, bo właśnie te schrony były pierwszymi, do których dotarłem, rozpoczynając swoją przygodę z umocnieniami Włocławka. Właśnie tutaj wszystko się zaczęło. Wracając do tematu. Odnalezienie kolejnego schronu w Nowym Witoszynie nie będzie łatwe. Choć za pierwszym razem miałem na niego w miarę dobre namiary GPS, szukałem go z godzinę. Podczas kolejnej tam wizyty również zeszło mi sporo czasu, choć przecież już tam byłem. Wszystko dlatego, że schron jest obsypany niemal dokładnie tak, jak zalecała to instrukcja saperska, a las zapewnił mu naturalne maskowanie.
Tobruk ten znajduje się jakieś 450 metrów na wschód od szosy do Starego Witoszyna. Do lasu najlepiej wejść drogą jakieś 150 metrów za ostatnimi zabudowaniami w prawo. Drogą idziemy na wschód 400-450 metrów i na jej łuku kierujemy się na południe. Idziemy lasem pod górę jakieś 100 metrów. Na jej szczycie wśród młodych brzus stoi Ringstand 58C. Poza ścianą od strony wejścia jest on zasypany po sam strop. Porasta go mech i trawa. Jesienią przykrywają go opadłe liście. Ten schron to idealny przykład na to, jak trudne do wykrycia są małe schrony bojowe tego typu. Wejście zostało odkopane, a środek oczyszczony przez tutejszych bunkrołazów. Dzięki panowie. Schron zachował się w całkiem dobrym stanie. Jest pierścień w otworze strzelniczym, w środku ocalał stopień wypadowy, ale półka została wycięta. Nie ma tutaj też prawie żadnych śmieci. Trochę martwi potężne pęknięcie nad wejściem, od otworu kominowego w kierunku stropu. Linia pęknięcia i zacieki wskazują, że to głębokie uszkodzenie. Wygląda na to, że budowniczowie postąpili wbrew instrukcji i zrobili dłuższą przerwę w zalewaniu szalunków, przez co beton z pierwszego wylewania słabo związał z tym z kolejnego. Gdy znalazłem ten schron po raz pierwszy w otworze kominowym znalazłem pozostałości desek szalunkowych. Niestety podczas kolejnej wizyty desek tych już tam nie było, o czym opowiadałem na spotkaniach z czytelnikami. Widać, moje słowa dotarły do właściwych uszu, bo teraz zauważyłem, że deski wróciły na swoje miejsce, choć teraz są po prostu wetknięte w otwór. I po co było je ruszać? Kolejny samotnik znajduje się ponad 600 metrów na wschód od poprzedniego, ale ja nigdy nie szedłem do niego lasem. Proponuję wrócić szosą do charakterystycznego trójkątnego skrzyżowania w Nowym Witoszynie. Jedną z odchodzących od niego dróg jest gruntowa droga na wschód w kierunku Osieka. Z tego co mi wiadomo, jest ona dostępna dla ruchu samochodowego, ale gwarancji nie daje. Ruszamy tą drogą i po pokonaniu około 1,5 kilometra dotrzemy do skrzyżowania z drogą w lewo, w którą wjechać już na pewno nie możemy. Jest tam wystarczająco dużo miejsca, aby zostawić samochód, nie utrudniając przejazdu, więc ruszamy wspomnianą drogą pieszo na północ. Nie polecam iść na przełaj wprost na schron. Lepiej ruszyć drogą i po przejściu około 250 metrów skręcić w leśną drogę w lewo. Znów pokonując 200-250 metrów znajdziemy się u stóp wzgórza. Trzeba się na nie wspiąć, bo tam właśnie znajduje się Ringstand 58C. Schron jest dość mocno odsłonięty. W jego pobliżu znajdują się słabo już widoczne relikty okopów. Poza drobnymi wyszczerbieniami w kołnierzu otworu strzelniczego nie widać poważniejszych uszkodzeń. Prowadnica dla lawety karabinu maszynowego zachowała się w przyzwoitym stanie, po stopniu wypadowym zostały tylko mocowania, a podpory półki amunicyjnej zostały powyginane. W środku sporo piachu i trochę śmieci. Wejście całkowicie zasypane, więc do środka można dostać się tylko otworem strzelniczym. Kolejne dwa tobruki znajdują się około pół kilometra na północny wschód od tego miejsca. Jeśli ktoś nie ma orientacji w terenie, to radzę wrócić do drogi, którą przyszliśmy, i ruszyć dalej na północ. Po przejściu nieco ponad 200 metrów dotrzemy do skrzyżowania z inną leśną drogą. Skręcamy w prawo i znów po pokonaniu około 250-300 metrów dotrzemy do wzgórza po lewej stronie drogi. Wzgórze jest strome i bardzo wąskie. Na jego grzbiecie znajdują się dwa ringsztandy.
Odnalezienie pierwszego nie będzie łatwe. Trzeba trzymać się grzbietu wzgórza i wypatrywać ścianę od strony wejścia. Poza nią schron jest niemal całkowicie zasypany i porośnięty mchem. Na fragmencie odsłoniętej ściany widać pozostałości izolacji przeciwwilgociowej. Choć widać na niej również białe zacieki, to większych spękań nie zauważyłem. W kołnierzu otworu strzelniczego wciąż tkwi prowadnica. W środku jest półka amunicyjna, ale po stopniu wypadowym nie ma śladu. Być może nawet nie zamontowano go tu w ogóle. Środek schronu jest dość mocno zapiaszczony. Idąc grzbietem wzniesienia jakieś 130 metrów na wschód, znajdziemy niewielkie wyrobisko, a przy nim rosnące skarłowaciałe sosny. Wygląd tych drzew przyciąga wzrok, więc nie sposób ich nie zauważyć. Pod jednym z nich kryje się kolejny tobruk. Jest on również prawie w całości obsypany, choć ściana wejściowa i część wejścia są widoczne. Strop porasta mech, idąc od strony spodziewanego ataku nie sposób byłoby go zauważyć. Warto tutaj zwrócić uwagę na niezwykle starannie wykonany strop. Proste, wyraźne krawędzie wskazują na wysoką dokładność szalunku lub zastosowanie gotowej formy. Oba te schrony skierowane są przodem w kierunku północnym, z lekkim odchyleniem na wschód. Podobnie ustawiony jest ostatni tobruk drugiej linii umocnień, który od wspomnianych dwóch wybudowano około 500 metrów na północny wschód w Wilczeńcu Boguckim. Jeśli w lesie pozostawiliśmy samochód, musimy do niego wrócić i objechać pola Wilczeńca drogami publicznymi. Piechurzy i rowerzyści mają łatwiej, bo mogą wrócić do drogi przez las prowadzącej na północ, a następnie po dotarciu do szosy skręcić w prawo. W młodym lesie, po południowej stronie szosy przez Wilczeniec Bogucki znajduje się samotny Ringstand 58C oraz liczne relikty okopów, których jednak z powodu gęstego zalesienia w terenie praktycznie nie widać. Za to doskonale widać je na mapach LIDAR. W północno-zachodnim narożniku Młodnika w wykopie budowlanym stoi tobruk. Odnalezienie go to prawdziwa mordęga. Trzeba przedzierać się przez młode, gęste drzewa i krzewy. Schron jest w całości odsłonięty. Na ścianie od strony wejścia widać ogromny biały zaciek. W dobrze zachowanym kołnierzu otworu strzelniczego znajdziemy pozostałości skorodowanego pierścienia, ale w środku nie ma żadnego wyposażenia ani nawet miejsc na jego zamontowanie. Schron ten zamyka drugą linię umocnień, podobnie jak trzy schrony ze Starego Witoszyna, zdaje się osłaniać tyły mocno rozbudowanej pozycji w okolicach Cyprianki, która stanowi punkt łączący obie linie umocnień. Umocnieniu Cyprianki poświęcę osobny odcinek. Zastanawiające jest, dlaczego między Wisłą a drogą w kierunku Lipna wybudowano aż dwie linie i to w tak znacznej odległości od siebie. Moim zdaniem wymuszone to zostało dużym zróżnicowaniem rzeźby terenu przy jednoczesnym braku istotnych cieków wodnych, które stanowiłyby naturalną zaporę. Nie mogąc oprzeć się na rzece, Niemcy postanowili wesprzeć zewnętrzną linię pasem okopów, rowem przeciwczołgowym i bardziej zwartą wewnętrzną linią schronów betonowych. Dalszy bieg północnego łuku umocnień można już było prowadzić w inny sposób, dzięki korzystniejszym warunkom naturalnym, ale o tym opowiem kiedy indziej. Dzięki za obejrzenie kolejnego odcinka. Następne odcinki będę kręcił w miarę możliwości, gdy tylko wrócę do grona zmotoryzowanych, bo póki co jestem uziemiony. Zrobiłem też mały upgrade sprzętowy, więc poprawie powinna ulec jakość nagrań. Jeśli chcecie być na bieżąco, zasubskrybujcie kanał oraz śledźcie fanpage na Facebooku. Dajcie też znać, czy w kolejnym odcinku prezentować dalszy bieg łuku północnego, czy też pokazać Wam inny fragment kujawskich umocnień. W przygotowaniu mam jeszcze jeden odcinek z wyprawy na linię A2, więc warto być na bieżąco. Cześć!
Bez widocznych uszkodzeń. Ale bym się wyjebał.